Kulfon, Kulfon, coś z ciebie wyrośnie. Martwię się już od tygodnia. To się nie martw. Zębów nie myjesz, talerze wciąż bijesz.
Oskar, heja.
Dziurę masz w najnowszych spodniach.
Heja. Heja.
Nikt jeszcze nie wie, co ze mnie wyrośnie. Gruszki na wierzbie czy śliwki na sośnie.
Heja.
Sam jeszcze nie wiem, czy będę strażakiem, cieślą, piekarzem czy niebieskim ptakiem, no nie wiem, ale coś wymyślę.
Pokaż heja. Heja.
Kulfon, Kulfon, pomysły masz straszne.
Heja.
Grzeczny bądź wreszcie i miły. Przecież jestem.
Pokaż heja.
Po co stryjkowi odgryzłeś guziki? Nie mam do ciebie już siły.
A co to za heja?
Sam jeszcze nie wiem, co ze mnie wyrośnie.
Jeszcze raz to heja.
Gruszki na wierzbie czy śliwki na sośnie. Dziś mam ochotę zostać maszynistą. Może jednak w końcu zostanę dentystą? Nie wiem, no. Kulfon, Kulfon, jedyna pociecha, że taki jesteś wesoły.
Ja go nagrywam.
No właśnie. Kiedy opowiesz najnowsze kawały, śmiać się zaczyna pół szkoły.
Co tu jest?